No, machasz łapkami? Cześć, cześć moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj bohaterem, a w zasadzie bohaterką filmu będzie pająk, który jest tu, którego widzicie i który macha do Was w tym momencie łapkami, no teraz przestał. Pogadamy sobie o Brachypelma klaasi. Opis gatunkowy tego gatunku, <laughs> opis gatunkowy gatunku, już robiłem tutaj i to był taki pobieżny opis gatunkowy w ramach przesadzania tej oto samicy do tego terrarium. Dzisiaj postaram się Wam troszkę więcej opowiedzieć o tym pajączku, troszkę przekazać więcej informacji, pokazać go, nie wiem, jakiejś lepszej krasie, lepsza zbliżonka i tak dalej. Przede wszystkim, skąd ja mam tego pająka? Tego pająka mam od Tomasa i na końcu filmu powiem Wam, gdzie takiego pająka będziecie mogli sobie kupić. Może zacznijmy sobie od tego, co to w ogóle jest. Słuchajcie, pajączkiem, który tutaj sobie drepta i tak teraz przystanął, zwisa mu nóżka, to jest Brachypelma klaasi. To jest gatunek, który został opisany przez Schmidta i przez pana Krause w roku 1994, czyli rok przed moim urodzeniem. Także nie jest to jakiś bardzo stary, bardzo długo znany ludzkości gatunek, no jednak ile, 27 lat. Jak się zastanawiacie, dlaczego ona ma taką dziwną nazwę, czyli Brachypelma klaasi tam przez 2a, to dlatego, że holotyp, czyli okaz, na podstawie którego został napisany gatunek, został zebrany przez Petera Klaasa, czyli właśnie na jego cześć została nazwana ta brachypelma, a w zasadzie tutaj powinienem się troszkę zastanowić, bo na początku, w 1994 roku, jak ten pająk został opisany właśnie przez tych dwóch panów, których wymieniłem, to nie został on zakwalifikowany do rodzaju brachypelma, bo jednak jak się na niego spojrzy, to to jest taka troszkę nietypowa brachypelma, nie? Ona nie ma intensywnych czerwonych lub pomarańczowych ornamentów na nogach, tylko jest taka no troszkę inaczej ubarwiona, do ubarwienia przejdziemy zaraz. I na początku, właśnie w 1994 roku, ten gatunek został przypisany do rodzaju Brachypelmides, ale potem po jakichś tam badaniach, po obejrzeniu dokładnie serii typowej, no wyszło, że to jednak jest pełnoprawna brachypelma i koniec końców jest stan taki, jaki mamy dzisiaj, czyli jest to Brachypelma klaasi. Występowanie. Oj, się skuliła trochę. Pajączek ten występuje w Meksyku i w Gwatemali. W tych dwóch państwach możemy sobie go spotkać. Z tego co pamiętam, holotyp pochodzi właśnie z Meksyku, z regionu, czy tam ze stanu Nayarit, to się tak nazywa. Tak mi się wydaje, że tak się nazywa. To może teraz biotop. Biotop, czyli to, gdzie występuje i jak wygląda to otoczenie, w którym możemy spotkać. No to słuchajcie, takiego pajączka w naturalnym środowisku możemy spotkać w takich wilgotnych lasach, w zaroślach, gdzie albo sobie kopie norki, albo znajduje norki, na przykład pod korzeniami, pod grubymi konarami, pod głazami i tam w takich norkach on sobie właśnie chilluje. I teraz ten gatunek nie tworzy przy wejściach do norek, wiecie, takiej grubej, grubej warstwy pajęczyny, takiej nory, jak robią to na przykład, nie wiem, pająki z rodzaju Ephebopus, tylko to są raczej pojedyncze niteczki i tej pajęczyny nie ma za dużo, natomiast no oczywiście ten pająk produkuje pajęczynę, co zresztą mogę wam udowodnić, bo nagrałem taki fajny kadr, gdzie z jego tyłka, z kądziołków przednich wydobywa się pajęczyna, i którą sobie tam na palec nawijam. Co do ubarwienia, no to tak. Pajączek, tak jak wspomniałem, jest dość nietypowy, jeśli chodzi o rodzaj brachypelma i co więcej, w opisie gatunkowym, czy w jakichś tam rewizjach rodzaju brachypelma, autorzy tych rewizji stwierdzają, że to jest taka jakby ekstremalna forma tego rodzaju. Czyli no, mamy brachypelma hamorii, smithi czy auratum, które są takie bardzo, bardzo typowe. Mamy troszkę mniej typowe na przykład albiceps czy emilia, które mają troszkę inne ubarwienie, jednak nadal do rodzaju brachypelma są generalnie podobne, bo jednak do tego rodzaju należą.
Geniusz.
No i mamy właśnie brachypelma klaasi, która jest, słuchajcie, praktycznie cała czarna lub ciemnobrązowa, jak mamy duże osobniki. No i jest pokryta takimi różowymi, różowo-brązowymi włoskami. Ło, ziomeczku. Gdzie ty tutaj idziesz? Karapaks i odwłok są ubarwione tak, jakby to była taka, wiecie, zamszowa czerń, nie? To jest faktycznie czerń, plus na odwłoku posiada ona rudo-brązowo-różowe włoski. Jeśli chodzi o nogi, no to mamy czarne uda plus czarne, z tego co widzę, kolanka. Pozostałe elementy poza stópkami są brązowawe, no i oczywiście całe nogi są pokryte długimi włoskami, co daje wrażenie takiej, ja wiem, pluszowości tego pająka, co jest w moim mniemaniu urocze. Co do temperamentu i usposobienia takiego pająka, no to jak widzicie, ja tu raczej nie mam obaw, żeby on sobie potuptał u mnie po ręce, natomiast siedzi na szkiełku, no bo jednak wiecie, niby brachypelma, niby słabo jadowita, no bo faktycznie posiada słaby jad, tam w wielu opracowaniach, w wielu przekazach porównywalny do siłą do jadu pszczoły. Jednak jest to rodzaj brachypelma, Nowy Świat, Meksyk, Gwatemala. No i usposobienie typowe jak dla rodzaju brachypelma, czyli są to pająki o dość miłym charakterze, nadające się dla początkujących. Oczywiście niemożliwa jest większa interakcja z tym pająkiem, nie pogłaszczemy go sobie jak psa. Natomiast ten pajączek raczej nie wykazuje wielkiej agresji czy wielkiej defensywności, także no z braniem na rękę wiadomo, na własną odpowiedzialność tylko i wyłącznie. Z tym, że nie możemy zapominać, że nawet przy takim pluszaku, przy takim milusińskim pająku jak ten, czy przy innych, nie wiem, braszkach, czy rodzaju grammostola, czy rodzaju, nie wiem, aphonopelma, zawsze może się trafić taka jedna czarna owca i zawsze może się zdarzyć ugryzienie, aczkolwiek z tego co wiem, ugryzienia praktycznie serio się nie zdarzają. Czasem na przykład zauważyłem, że jak ten pajączek jest nie w humorze i chce mu dać jeść, to on zamiast zjeść, to po prostu bije łapkami w pensetę, no i on nie będzie jadł, odwraca się tyłkiem i tyle, nie? Tyle jest karmienia. Co do karmienia, nie ma problemu, ponieważ ten pajączek, no tak jak mówiłem zresztą, tego pajączka mam od Tomasa i z tego co zauważyłem, pajączki od Tomasa, słuchajcie, szczególnie na rodzaj brachypelma, bo jednak Tomas się specjalizuje w rodzaju brachypelma, nie robią sobie głodówek. Serio, te pajączki, jeśli mają dobre warunki, to nie powinny robić sobie czegoś takiego jak głodówka, powinny zawsze jeść i ten pająk rzeczywiście jest bardzo łasy na jedzenie, co zresztą chyba będę mógł wam pokazać, bo nawet TikToka nagrałem na ten temat. Tak, tak, mam TikToka, wiem, shame on me, ale na tym TikToku jest już 6000 obserwujących, co jest też w ogóle śmieszne. Co do terrarium, to terrarium wygląda tak. Jest to kostka 20 na 20 na 20. W takim terrarium trzymam tę samicę. Ona ma, wiecie, jakieś takie 4,5-5 cm ciałka. Myślę, że to terrarium jest spoko dla niej.
Terrarium utrzymuję dość wilgotne, bo jednak jak ten pająk żyje, wiecie, w takich wilgotnych lasach, no to nie możemy zakładać, że skoro to jest bracha, to będziemy jej robić pustynię. Tutaj ona miała miseczkę z wodą, ja ją chyba wyjąłem do czyszczenia i zapomniałem wsadzić. W każdym razie ja takie, wiecie, już większe braszki trzymam w miseczce z wodą, z miseczką na wodę. No i tak ona się właśnie chowa. Tutaj sobie teraz tupta. Oj, wróciła. No właśnie, proszę. Aha, co do kwestii prawnych, jeśli chodzi o posiadanie takiego pająka, no to jak na wszystkie pająki z rodzaju Poecilotheria, tliltocatl czy właśnie Brachypelma, na takie pająki trzeba mieć papierek, który przy zakupie dostajecie od sprzedawcy i ten papierek stwierdza tak pochodzenie pająka i wtedy jest wszystko git, no bo jednak ten pajączek jest chroniony, tak? On jest objęty konwencją waszyngtońską, jest wpisany na drugi załącznik CITES-a, ale co więcej, z tego co udało mi się wyczytać, to ten pająk w środowisku naturalnym, czyli właśnie Meksyk, Gwatemala, jest najrzadszym gatunkiem z rodzaju Brachypelma. Czajcie to? To jest jakiś top rar, rzadszy niż smithi, rzadszy niż hamorii, niż boehmei i tak dalej. Aha, to nie jest dorosła samica, tak? Ta samica jest ok, spora, tam te 4,5-5 cm to wcale nie jest mało i ona już ma swoje latka. Natomiast to nie jest dorosła samica, ale żeby wam uzmysłowić, jak wygląda dorosła samica, to muszę sięgnąć do szafy. I sięgając do szafy, tutaj jak widzicie mamy jakieś gabloty. Tu są różne gabloty podpisane, jest jedna półeczka, druga i nas interesuje dokładnie ta gablota, bo ta gablota leci ze mną jutro do Warszawy. Nie, przepraszam, ta zostaje ze mną, ta leci do Warszawy, o. I tutaj, jak widzicie, mam przepięknie spreparowane wylineczki, które na zlecenie Tomasa spreparowałem. No i wyciągnijmy sobie tę gablotę. Hop. Pająk jest? Jest nadal, dobra, git. Pająk nie spierdzielił. O, i w tym momencie, jak sobie ją przesunę tego pajączka, w tym momencie mogę wam elegancko pokazać różnicę między takim podrostkiem, no ta samica jest, wiecie, podrośnięta, wcale nie jest jakaś najmniejsza, no ale jednak nie jest dorosła, a osobnikiem, który jest dorosły, bo w tej gablocie, jak tutaj widzicie, mam dorosłą, znaczy wylinkę dorosłej samicy Brachypelma klaasi, nie wiem ile ma ta samica, myślę, że z 8 lat, no to spójrzcie sobie na różnicę rozmiaru, jednak ta samica jest dużo mniejsza niż ta wylinka, a przypominam, że jak pająk wyjdzie z wylinki, no to on troszkę spuchnie, więc no, ten pająk będzie jeszcze większy. Tu oprócz tego mam całkiem fajne rzeczy, bo mam dwie wylinki Brachypelma hamorii, jest Brachypelma smithi, piękna wylinka, ogromne wylinki gieni i paraśki i tak dalej, i tak dalej. Także to sobie zaraz postawimy. No tutaj widzicie, że jednak jest różnica, tak? Ten pająk jest dużo większy niż ten, także tak to wygląda. Może teraz sobie postawmy to tak. O, i to będzie nasze fajne tło. Ty, misiek, ty nam nigdzie nie idziesz. Halo, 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 halo. Co to ma być za uciekanie? Dobra, myślę, że wszystko tutaj już Oj, przepraszam, chyba dmuchnąłem na nią i jej się to nie spodobało. Wydaje mi się, że skoro tak, skoro to mamy zrobione, to już wszystko powiedziałem o tym pająku i ja tutaj pilnuję, żeby ona, wiecie, nie zleciała, bo to jednak jest pierdoła. Myślę, że powiedziałem wszystko. Została ostatnia kwestia, słowem podsumowania. Ja wam wspomniałem, że powiem wam, gdzie takiego pajączka kupić. Otóż jutro, czyli w sobotę, jadę do Warszawy A to dlatego, że w niedzielę, słuchajcie, 17 października na OSiR Praga Południe bodajże, tak? O, tak, zgadza się. Odbywa się giełda terrarystyczna, czyli Zoo Egzotyka, na której będę ja, będzie Tomas, czyli ten mistrz od braszek, będzie Pająk Mirek, będzie Przemek z kanału Arachnohobia. No mnóstwo, mnóstwo osób, bilety online wczoraj, z tego co widziałem, się wyprzedały. No i słuchajcie, u Tomasa będzie takiego pająka można kupić. Może nie aż takiego dużego, ale podrostki. Podrostki samic, no bo to jest samiczka, więc też samiczki. Tomas, z tego co wiem, bierze 40 sztuk tych samic, także no myślę, że nie zabraknie. Ceny nie znam, także ceny trzeba będzie się dowiadywać na miejscu. Czy warto? Słuchajcie, no trzeba sobie odpowiedzieć na to samemu. Według mnie ta braszka jest prześliczna, jest taka trochę bardziej mroczna niż inne gatunki z rodzaju Brachypelma. Jest przepiękna, jest bardzo taka, jakby to powiedzieć, taka puchata, puszysta, przeuroczy pająk, przepiękny. No i co najważniejsze, dość słabo jadowity, więc nadaje się dla początkujących, także tutaj no, nie jest żadnym zagrożeniem dla zdrowia lub życia. Tylko trzeba pamiętać, że ten pająk, jak inne braszki i jak wiele innych pająków z Nowego Świata, się wyczesuje, tak? Czyli pociera tylnymi nóżkami o odwłok, gdzie znajdują się włoski parzące. No i jak się wyczesze, to można tam, no, może poswędzić, tak? Nic się nie stanie, ale będzie swędzieć. No i co? I tyle, nie? Ja dzisiaj się muszę spakować, bo będę wiózł pająki za grube tysiące. Nie no, żartuję. Chociaż w sumie nie żartuję, no trochę tych pająków jednak będzie. Muszę Tomasowi na przykład zwrócić tę wielką baumgarteni.
Here we go.
Bo to jednak jest jego pająk. No, może sobie ją zatrzymam. To tyle. Ja wpuszczam bestię do terrarium i widzimy się na giełdzie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Tarara. No idziesz, idziesz czy nie idziesz? Halo? Idziemy. Proszę bardzo. Trzeba ją z powrotem tutaj miźnąć i wpuścić do terrarium. Idziemy, idziemy, idziemy. Najpierw na rączkę, proszę bardzo. Bardzo ładnie. No i teraz do terrarium, nie? No nie, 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 nie. Tam jest twój domek. Tam, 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 tam. O, no. Hopla. Pięknie. No i tak to się prezentuje. Widzicie? Pająk w nowym domku. Dziękuję.